Cześć widzowie. Dzisiaj wam pokażę w nowej grze Phil 020 mit. Znalazłem. Dobra, więc tak, respimy sobie Toyotę z 2005 roku. Nawet dwa mity mogę wam pokazać. I polecam wam tą grę, bardzo fajna. A teraz tylko to są parę tam, to nowa gra jest. No i są tam jeszcze jakieś niedociągnięcia. Dobra, więc tak. Tutaj skręcamy. Czekajcie. Dobra. I jest to Karfuś. O, miau, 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 miau. Czekajcie, bo coś tam widziałem. Nie wiem, czy to zauważyliście. O kurczę, patrzcie, patrzcie na to. Nie no, dobra, nie będziemy denerwować twórcy. Mogę jeszcze dostać bana. Oj nie. Znaczy nie bana, tylko kika. I to jest takie znak 3D. Patrzcie. Widać go tak. A tu nie ma. Taki kurczę 3D jest. No i ostatni mit. Oj, nie wiem, czy dobrym skrótem pojechał. A nie, dobrze. O rany. Dobra. No i tak, jedziemy.
I oj, za daleko. Jest tu to. Jeszcze w jedną drożkę, tam jeszcze nie sprawdzałem, ale porozglądam się jeszcze z wami na mapie. Kierunkowskazy. O, działają. Ale wyłączyć się nie da. Dobra, dobra. O, tu budowa jakaś. A tutaj nie. A nie, to zwykła droga. O! Nie, to nic. O, co to? Co jest? Dobra. A, może się da wejść? Nie. Dobra, słuchajcie. Ja kończę z XX Filipem Player. No i to było na tyle. Polecam grę Filu. Nazywa się Fikcyjne Południe. No i tyle. Pa, pa.